Monika Andrzejczak, dzień dobry. Przed nami pochmurny weekend, ale sporym plusem ma być temperatura dwucyfrowa, nawet w nocy, choć nie w każdym regionie. Bo bliżej wschodniej granicy zdecydowanie zimniej niż w pozostałych województwach. Na wschodzie zaledwie pięć sześć stopni, dlatego miejscami pojawią się mgły. Natomiast od zachodu będą się przesuwały chmury z niedużym deszczem. Dopiero w drugiej części nocy przekroczą linię Wisły. Poza wschodem w pozostałych regionach ciepła noc, choć może dokuczać zachodni wiatr w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, nad morzem i w górach nawet do siedemdziesięciu. Osłabnie dopiero nad ranem. Jutro trochę jaśniejsze niebo da się zobaczyć jedynie na północnych krańcach i tam nie powinno padać. Poza tym pochmurno mogą się trafiać słabe i sporadyczne opady, częściej na południowym wschodzie. A na szczytach Karpat przybędzie śniegu, to może być kolejne dziesięć centymetrów. Wiatr z zachodu i północnego zachodu chwilami trochę bardziej odczuwalny. Najmocniejsze porywy da się odczuć nad morzem i w górach, jednak z biegiem godzin powinien tracić siłę. Termometry pokażą odrobinę więcej niż dzisiaj. Ciśnienie też lekko wzrośnie. Na warszawskich barometrach zobaczymy tysiąc dziewięć hektopaskali. W niedzielę bardzo podobny typ pogody, tyle że wiatr osłabnie poza wybrzeżem i górami. W poniedziałek pogodniej, pokropi jedynie na północnym wschodzie i może w górach, a na termometrach bez większych zmian. Prawdopodobnie cieplej zrobi się w drugiej połowie tygodnia. Więcej pogodowych map po dwudziestej. Zapraszam. Do zobaczenia. Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Przed nami kolejna doba z dwucyfrową temperaturą, nawet w nocy, choć nie w każdym regionie. Nad Wyspami Brytyjskimi po centralną Europę umacnia się wyż, natomiast z nad Finlandii i północno-zachodniej Rosji po wschodnią Europę spływają niże z frontami atmosferycznymi. Jeden z nich dzisiaj zahaczył o Polskę, jutro przejdzie kolejny. To oznacza, że w weekend na wielki powrót słońca na razie nie mamy co liczyć. Za to będą się zdarzały opady, ale nie za duże. Jedynie na południowym wschodzie spadnie trochę więcej deszczu, a w Karpatach przybędzie śniegu. Wszędzie poczujemy silniejszy wiatr, choć najbardziej przyspieszy nad morzem i w górach. Nadal ma napływać powietrze polarnomorskie, to oznacza nawet łagodne noce. Jutro słońce będzie widać nie tylko na południu kontynentu, bo niebo rozchmurzy się nawet nad sporą częścią Skandynawii. Nawet tam wyż zaciągnie cieplejsze powietrze. Jutro w Oslo ma być tyle samo co w Paryżu, dziewiętnaście stopni. Jednak najmocniejsze lato na termometrach tym razem w Portugalii i Grecji. W nocy od zachodu będą się przesuwać deszczowe chmury, dlatego na wschodzie w pierwszych godzinach jeszcze ma być dość pogodnie, choć uważajmy na mgły, ponieważ tylko tam temperatura spadnie zdecydowanie poniżej dziesięciu stopni. W pozostałych regionach ciepła noc, choć może dokuczać zachodni wiatr w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, nad morzem i w górach nawet do siedemdziesięciu, osłabnie dopiero nad ranem.
Jutro przed południem temperatura będzie niemal taka sama jak w nocy, tylko przy wschodniej granicy zrobi się już cieplej. Trochę jaśniejsze niebo da się zobaczyć jedynie na północnych krańcach i tam nie powinno padać. Poza tym pochmurno może się trafiać, mogą się trafiać słabe i sporadyczne opady, częściej są możliwe na południowym wschodzie. Wiatr z kierunków zachodnich chwilami trochę bardziej odczuwalny. Po południu bez opadów na północy kraju, ale też nie bez chmur. Poza tym szare niebo, bardzo słaby deszcz albo mrzawka. W Karpatach śnieg. I znów nasili się wiatr. Najmocniejsze porywy da się odczuć nad morzem i w górach. Jednak z biegiem godzin powinien tracić siłę. Termometry pokażą odrobinę więcej niż dzisiaj. Ciśnienie też lekko wzrośnie. W niedzielę bardzo podobny typ pogody, tyle że wiatr osłabnie poza wybrzeżem i górami. W poniedziałek pogodniej, pokropi jedynie na północnym wschodzie i może w górach, a na termometrach bez większych zmian. We wtorek rozpada się na północnym wschodzie, poza tym sporo chmur, ale bez deszczu. W środę popada od Pomorza Środkowego po Mazowsze, a w czwartek już cieplej. Do zobaczenia.